Już naprzeciw księżyca gwiazdka jedna, druga rozbłysła, już ich tysiąc, już milion mruga. Kastor z bratem Polluksem jaśnieli na czele, zwani na dawnej Litwie Lele i Polele. Lecz ich w zodiaku gminnym znowu dziś przechrzczono, jeden zowie się Litwą, a drugi koroną. Nawiasem mówiąc, niewiele z tego zostało. Gwiazdozbiór, który wężem zwą astronomowie, nie jest wężem, lecz rybą. Lewiatan się zowie, straszył na wszystkich morzach, ale po potopie zdechł z niedostatku wody. Więc na niebios stropie anieli rozwiesili jego marne szczątki, ażeby go się nie bały przed zimą wszystkie przątki. Nieco wyżej Dawida wóz gotów do jazdy, krzywy dyszel kieruje do polarnej gwiazdy. Tu muszę małą dygresję. Nie był kapitanem nasz wielki poeta i ktoś go źle poinformował. Krzywy dyszel kieruje się do Arkturusa. Gdyby ktoś poprawił go, poeta powinien napisać tylne koła kieruje do polarnej gwiazdy. Ale jeśli chodzi o Filaretów i Filomatów, wówczas uważano, kiedy pisano ten wiersz, że wolność jest bytem równoległym z Bogiem, włącznie z prawem do buntu. I wiedzą starzy Litwini, że niesłusznie o rydwanie owym, że on niesłusznie zwie się Dawidowym, bo jest to wóz anielski. Na nim to przed laty Lucyper jechał Boga wzywając w zapasy. Na nim to przed czasy Lucyper jechał Boga wzywając w zapasy. Lecz Archanioł Michał z wozu go już zrzucił i dzisiaj popsuty wokół gwiazd się wala, naprawić go Archanioł Michał nie pozwala. I tym akcentem życzę wszystkiego najlepszego.
Wesołych świąt, brawo!